Siemano, widziałeś lub słyszałeś może o stronie Eneba? Eneba zajmuje się oczywiście, jest to strona, gdzie możemy sobie kupić fajnie gierki, oczywiście po taności. Jak możecie zauważyć, mamy oczywiście tutaj farminga za dziewięćdziesiąt złotych. Oryginalnie chyba na Steamie, z tego co ja wiem, jest za sto trzydzieści złotych. E, także jeżeli ktoś jest może zainteresowany, e, to macie link w opisie do promocji. Możecie skorzystać z mojego kodu. E, nie tylko to oczywiście znajdziecie farminga, ale także inne gry. Macie tutaj dużo oczywiście do wyboru, jeśli chodzi o kategorie. Macie gry, e, kody podarun-, po-, podarunkowe oczywiście na Xboxa gierki, e, także znajdziecie na pewno coś dla siebie, także jeżeli chcecie, jesteście zainteresowani, to oczywiście link macie w opisie. Zapraszam bardzo serdecznie do wyboru oczywiście do koloru. Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii Na Boćkowie. Oczywiście już prawdopodobnie chyba w piątym odcinku bodajże lub szóstym odcinku drugiego sezonu. Na początku tego materiału proszę o zostawienie łapki w górę po dzisiejszym odcinkiem. E, nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po czterdzieści jeden tysięcy subskrypcji. E, także mordeczko oglądający ten odcinek, jeżeli jeszcze nie zostawili subskrypcji na kanale, to oczywiście myślę, że to jest odpowiedni moment, żebyś zostawił łapkę w górę i subika na kanale. Nie zapomnij także zostawić dzwoneczek przy subskrypcji i napisać oczywiście komentarza z hashtagiem dzisiejszego filmu. E, hashtagiem dzisiejszego filmu nie będzie hashtag, e, olej. Ja wam przypnę oczywiście serduszko. Zapraszam cię na grupę na Facebooku Szwagry Pipcia, link masz podany oczywiście w opisie. Jeżeli ci tam jeszcze nie ma, oczywiście na tej grupie są linki oczywiście od razu, jeżeli wbija nowy odcinek na kanał, e, to jeżeli po prostu nie dostajecie powiadomień z YouTube'a, to właśnie grupa na Facebooku, e, jest do tego, żebyście wiedzieli, że jest nowy odcinek na kanale. I zapraszam oczywiście także na linku w opisie, a dokładnie do strony Eneba, bo jak dobrze wiecie, oczywiście reklamowałem wam na początku tego filmu, że Eneba się właśnie zajmuje, jest to strona, gdzie możecie sobie kupić tanie gierki, a wiecie, jeżeli skorzystacie z mojego reflinku, to dostaniecie oczywiście jeszcze większy rabat, także e, jakby ktoś pytał, czy jest to scam, czy nie scam, także wszystko jest legitne, także zapraszam oczywiście do korzystania z linku w opisie. No i może akurat wam się widzowie coś trafi, to, to, to sobie zakupicie, a jak mówię, jak kupicie z mojego reflinku, to macie oczywiście większy tam rabacik, także no serdecznie polecam, wiecie, jest dużo oczywiście do wyboru gier, jest farming, jest, jest E T S oczywiście, wszystkie farmingi, także i nie tylko, nie? E, co widzowie w dzisiejszym odcinku? E, dzisiaj widzowie plany. Plany są takie, abyśmy oczywiście widzowie z Pipciem, tylko nie wiem gdzie on w ogóle jest, e, także, e, także to mnie ciekawi.
<coughs> Ale mi muli dzisiaj karta.
E, dzisiaj widzowie kontynuacja oczywiście żniw i nie tylko, e, ale tak jak mówię, oglądajcie oczywiście, o, witam pana Pipcia.
Wołam cię. Wołam cię ręką. To tylko, bo ludzi nie poznajesz.
Także witam pana Pipcia.
No witam serdecznie na dzisiejszym live streamie.
Eee, możesz od razu tak, przypalić oczywiście Wistulen.
A to w ogóle działa na chodzie jest w ogóle? A my tylko tamte pole zrobili jedno, tak?
Tak, jedno pole.
Pszenicę.
Yy, to tak. Zapal Vistulę, yy, jedź od razu na pole do po jęczmień.
No.
Wiesz, że jest tam jęczmień, nie? Albo pszenicy to był.
Mm, Jęczmień, tylko jakbyś wiedział jaki numer pola, bo to chyba jest ten numer pola. Czy nie?
Yy, to jest dwunastka.
Dwunastka. A ten dwunastka to tam się znajduje na tym polu.
Tak, pojedziesz na dwunastkę, zaczniesz kosić, ja wezmę przyczepę i dwukołówkę i pojadę do ciebie tam.
No.
I dzisiaj będziemy ten żniwik robić.
A paliwo nalane jest?
Paliwo jest nalane, ja o tu widzisz z bańką stałem, dzisiaj lałem dopiero przy chwilą.
Tak. No dobra, to ja pakuję się i jadę.
No. Zapalaj, bo ja mówię, ja zaraz przyjadę ogólnie tego. Eee, dobra, dajcie łapkę w górę, tak jak mówię, tylko teraz tak. Prasa będzie nam potrzebna, będzie nam potrzebna, więc ja jej póki co nie oddaję. Tak, będzie nam potrzebna, no będzie, nie?
Mm, zależy.
No tak, bo przecież my tylko jedno pole żeśmy sprasowali.
No ale po, to byś dużo snopku ci trzeba? Czy jak?
Mm, no tak, bo to jest malutko, nie? A za niedługo widzowie będzie kupowanie krów, ale krów nie kupimy je... A, zapomniałem, jeszcze krów nie kupimy. Łąkę! Słyszysz? Ja łąkę widzowie na dzisiejszym odcinku kupię.
No.
Łąkę to trójkę kupuję, widzisz? To trójkę kupię.
Bo ja się właśnie, właśnie zastanawiałem się, kiedy tę łąkę kupisz. Już, już.
No, ja tę trójkę kupiłem łąkę, ale kosiarki chyba nie posiadamy, nie?
Yy, kosiarkę trzeba gdzieś albo pojechać na jakieś targi, albo coś.
To co, trzeba będzie na targi pojechać jakieś coś kupić albo coś tego, nie?
Albo od kogoś, tutaj może na wiosce coś ma używaną, może jakąś albo coś.
Yy, dobra, to to się widzowie ogarnie. Napiszcie widzowie, czy pojedziemy na targi, czy wiecie, kupić prosto kosiarkę z targów rolniczych, czy może prosto od sąsiada tutaj, wiecie, z wioski pojechać, nie? Także to właśnie możecie napisać.
Albo...
A powiem wam widzowie, że dzisiaj ładna pogoda dosyć jest i ładnie powiem wam widzowie, że oświetlenie wygląda. Pisaliście ogólnie widzowie w komentarzach, czy to jest oświetlenie, czy jakie ustawienia graficzne, czy jakieś shadery. Są to widzowie oczywiście shadery, ale shadery widzowie tak naprawdę ma bardzo malutko mają tutaj oczywiście widzowie rolę w tym wszystkim. Tutaj widzowie najbardziej prosto gra rolę no oświetlenie, nie? Także widzowie jakby ktoś pytał oświetlenie, a ustawienia oczywiście widzowie graficzne to po prostu bardzo wysokie.
Yy, a, a ty sprasowałeś to, a wtedy mnie nie było, bo ty tę pracę pożyczyłeś chyba.
Yy, tak, ja to sprasowałem. Yy, słyszysz, żeby nie powtarzał się odcinek w sumie, że jedziemy to samo zestawem, to ja dzisiaj będziemy sypać, sypać na sześćdziesiąt dwa i na przyczepę autosankę tą szarą.
Aha. No. A ty używałeś tego, tego? Tego zielonego?
Mm, no, na odcinku było, bo zbierałem kostki tym. I prasowałem też.
Aha, tylko cię, o kurwa, to się ciężko. O, ja pamiętam ten rów, co to do rowu wjechałem. Ja na mostek trafiłem. O kurwa.
Mnie bardziej zastanawia, widzowie, czy jest może wydane, wydane, wyda, wydane.
Co?
Wydane, wydane, tak. Wydane są widzowie te taczki, te takie, które były w Farmingu dziewiętnaście. Te same, bo chodzi mi widzowie o te zielone, wiecie które. Chodzi prosto mi o te, bo te taczki, które są widzowie wydane na modhubie, tak samo żeście widzieli na poprzednim odcinku, dosyć widzowie ciężko po prostu jest z nimi widzowie cokolwiek załadować, nie?
Wszystko rośnie.
Ale tak samo widzowie nie ma jakiegoś tam fajnego wiaderka zrobionego, bo jak widzicie, no te wiaderko coś tam się zbagowało. A, bo tamte wiaderko, które miałeś, to szare, to się zapadło pod ziemię, tak?
Mhm. Mm, to takie większe, to tak, coś mi zapadło się, nie wiem.
No to czekaj, będę musiał jeszcze raz kupić to wiaderko.
To, to dwunastka była miała być, ta? Znaczy piesie.
Yy, no.
No to takie małe jest widać.
Tak, dwunastkę, już tam dojechałeś, bo właśnie widzę na tym. Dobra, czekajcie widzowie, ja pozbieram widzowie to jeszcze.
No i zaczynam. Ty, a słuchaj, to, to starczyłoby, dwa pola by było sprostowane, tam to sprostowałeś. No i starczy nam moim zdaniem, kurwa, na ten, na ten sezon, myślę. Czy jak?
Yy, no to tak, jeżeli, ale te wszystkie dopracowane, bo tam owiec jeszcze jest.
Mm, i tyle masz z tego wszystkiego.
Yy, no i tyle mam z tych wszystkich pól. No i teraz to trawę, łąkę co kupiłem, tylko kosiarkę mówię. To widzowie napisz to w komentarzach, co właśnie zrobić, czy pojechać na targi, czy wiesz o co chodzi, nie? Czy po prostu wziąć od sąsiada jakiegoś kupić. To jeszcze właśnie muszę mi napisać. I to się widzowie prawdopodobnie zajmiemy się w tym kolej-, w kolejnym odcinku widzowie się w tym zajmiemy, jakby co, nie?
Tylko słuchaj, no.
Jakby ktoś pytał.
Słuchaj, a, ta, a to pole twoje to jest szóstka, to szóstka też jest pole, tam, tam chyba rzodki wyrolista jest po, po, po chyba.
Yy, tak, o właśnie widzowie, będzie orka za niedługo, bo kolejne nasze pola to są szóstka, piątka, dziewiątka.
No.
Szóstka, piątka, dziewiątka, piątka i dziewiątka to jest kukurydza, a szóstka to jest rzodkiew olista. No i jedenastka obok co masz owiec.
I tu z boku jakiś... Tam jest owiec, a to owiec nie wiem, czy to też... To, to, to duże pole jest, to, to nas traci dużo tych kostek. To nie wiem, to się opłaca.
E, ty mi od razu powiedz, jak sytuacja wygląda ze sypaniem. Sypię tam, bo ja nie wiem, którym zestawami jechać, czy tylko jednym, czy jeszcze dwukółkę wziąć z dwudziestką ósemką.
Yy... Po... Powiem ci, że jeden przejazd dałem, już mam pięćset.
O kurwa, to ja dwoma zestawami jadę.
Z rynku.
Dobra, to ja biorę sześćdziesiątkę dwójkę, ona jest zapalona, także widzowie, ja od razu jadę na pole, otworzę sobie z tej strony drzwi od razu.
A... Słuchaj, a masz tam tu workownicę coś tam pisał, pisałem, coś tam pisał, ja w komentarzu przeczytałem, że tam, yy, że to na nasiona z tego nie masz.
Aha, czyli to po prostu pakuje, a, to czyli tak pakuje worki jakbyś normalnie z bola, to nie widziałeś czasem banana chyba było, nie? Na odcinku miał.
No to miało. I potem masz chyba dajesz normalnie na przyczepę i to ci ma syp- zasypać z, z, tego, z tego worka chyba. Mi się zda.
Aha, no czy, czyli kazali ci widzowie kupić tą workownicę, żeby po prostu tam to zboże nie leżało tam w garażach, tak? Znaczy w tym garażu, w, w oborze teraz co leży.
Bo jak to potem, jak ty kurwa krowy tam będą chodzić?
No to dobra, to możemy zrobić widzowie tak, żeby kupić jakąś tą workownicę, tak jak ktoś tam pisał widzowie w komentarzach. Ja będę musiał widzowie zobaczyć na L S Portal czy na L S Nowinki, bo wiecie, ja w sumie widzowie nie śledzę teraz widzowie totalnie tych modów, wiecie, tylko że to co nagrywam, to nagrywamy. Także właśnie widzowie nie śledzimy oczywiście co tam się dzieje, wiecie, na tych stronach. E, także ciężko tam widzowie jest mi powiedzieć, czy takie coś jest, czy takie coś nie, także wiecie, ja właśnie widzowie zapytałem, także wy żeście tam napisali w komentarzach yy, i będziemy widzowie to sprawdzali oczywiście, ja to widzowie sprawdzę co to jest i tego dodam, nie?
O, o. Sypie. Powiem ci, to żniwa będę fet kapitany w tym sezonie.
Yy, I jak tam, jak tam sypie, bo ja to sześćdziesiątką dwójką zajechałem.
Pr prawie tona.
Prawie tona, tak? Czekajcie, widzowie, mod Budziana wyłączę.
trzydzieści procent. To akurat weź tam się w połowie ustaw już, może w połowie.
Mm, to ja zapalę na ten czas, a jak to objedziesz, w sumie to będę tego.
A słuchaj.
Ja widzowie sobie popatrzę, jak fajnie sobie kosi. Ściernisko fajnie widzowie wygląda, także wszystko luks.
A, mhm.
Przystanek sobie widzowie elegancko autobusowy stoi, jak możecie zauważyć. Także wszystko kurwa picobello, elegancko luks.
To ja się cię coś zapytać jeszcze chcę.
No.
Czy zamawiałeś, ty w auto będziesz dawał jakiś tutaj coś? Jakiś nawóz czy coś?
Na te siewniku?
Eee, no co, obornika nie będzie jeszcze w tym roku, bo chyba, że do kogoś pojedziemy, chyba, że z, z S K R-u może mieć sprzedać obornik.
No.
A jak nie, to chyba wapno chyba też od nich kupimy i tego, nie?
No.
Kiedyś właśnie widzowie musiałem pojechać widzowie na ten S K R, bo wam widzowie obiecywałem na odcinku, że pojedziemy, pokażemy, pokażemy ten S K R i póki co widzowie na razie odcinka nie ma z S K R-em, ale na spokojnie widzowie za niedługo będzie, pojawi się ten odcinek z S K R-em, tylko że mówię, dajcie czasu, nie?
O kurde.
Bo to wiecie, teraz widzowie ostatnio był przestój na kanale, nie było odcinka. Wczor-, wczoraj, wczoraj, ja nie pamiętam w sumie kiedy ostatnio był odcinek, także wiecie, nie?
A bo też, no. Teraz się ciepło robi, to na pewno to wszyscy kurwa tam robią po gospie, coś tam w polu robię teraz. No to na pewno, no.
Tak, właśnie wiecie, widzowie, teraz jest... A weź to jedź do końca i weź opuść header, czy ja wyłączyłem ten mod?
Ja to ten deregulowałem też trochę, no ale coś to da.
No i jedź, czy to zbiera? A, dalej zbiera, czyli ja nie wyłączyłem tego modu.
Zbiera. No to tak w realu też masz, też zbierać to słomę z tego.
E, no tak, ale to takie, wiesz. E, dobra, ile masz?
Yy, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt procent.
E, to zrobimy tak, że teraz ty pojedziesz, wysypiesz i ja wsiądę, pojadę i będę kosił, a ty pojedziesz po tamten zestaw.
No a pasowałoby to, żeby teraz z drugiej strony jechać, bo to rura ma z tej strony. Hm.
A, no to dobra, to jedź tamtędy, ja to spróbuję jakoś zakręcić.
Kurwa. Jakoś źle ci powiedziałem, myślałem, że się obrócę inaczej wyjdzie, kurde, ale to wyszło jeszcze inaczej.
No ja też nawet w sumie nie zauważyłem.
<laughs> No.
Troszeczkę po owsu przyjadę, ale to w sumie tam się nic nie dzieje.
Ale powiem ci, kombajn się sprawuje. Powiem ci, jeszcze ten sezon może wytrzyma. Jak się nie będzie psuło, bo to do, do tego części będzie ciężko znaleźć, co nie?
No, do takiej starej Vistury to wiadomo, to jak wiecie, do Bizona widzę ciężko jest znaleźć jakiekolwiek widzowie części zamienne, wiecie, naprawcze, a co dopiero widać do takiej kombajnu Vistury, nie?
Złotówka?
Gdzie tak naprawdę widzowie mało wy-, wychodziło z, do sklepów z produkcji, kurwa, do sklepu, do, z produkcji takich egzemplarzy, co nie?
No. Ale to chyba większe pole z, z boku, co nie? Tego jęczmienia tutaj ile to jest? Myślę, nawożenie ile jak to było? Nie patrzyłeś.
A to jest tak samo pole, powiem ci, wiesz?
No to co najmniej jest po płaskim, nie jest taki gorzysty pole. Ale wiem, że mm, ten ma być, wiesz, że telewizor oglądałem i ma wichury być?
A?
Deszcz ma padać, no. W sierpniu jeszcze, kurwa, coś.
To trzeba będzie się tego widzowie z...
No.
Tyknie? A, nie ma kolizji, dobra.
Nie tyknie.
Możesz mi dać, ja będę jechał tutaj w sumie objadę. Raz sobie.
Bo tak wyszło, tak wychodzi, dwa przejazdy i troszeczkę. I jest cały zbiornik. A z tym jechać czy co?
Mm, nie, ty jedź po tamten zestaw, co nie?
Czy zostawić?
Ten drugi, po dwukółówkę.
Kurwa, ja na to nogami to będę chyba pięć lat szedł chyba nogami.
Pojedziesz po dwukółówkę, bo wiesz, no od razu na kolejny odcinek będziemy mieć tamto do owsa, żeby wkosić, nie? To od razu sobie właśnie przy, przywieziesz mi to, ten zestawik, jak elegancko sobie tutaj po prostu zajedziesz i po prostu będziesz miał. Albo w sumie nawet nie wiem, czy nie będziesz użytku-, nie użytkuje się do, do, do jęczmienia jeszcze, nie? Bo nie wiem, czy to w ogóle wystarczy na to, na to, na ten jęczmień ta, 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 ta przyczepa jedna.
Owiec tam jest chyba.
No tam jest owiec, ale owiec nie sypie, nie?
Tak?
Także wiesz. Ale chodzi o to po prostu, nie wiem, czy ten jęczmień tak nie sypnie, że wiesz, nie?
No nie wiem czy...
Bo to w koło wjechałeś i chyba cały zbiornik miałeś, nie? Półtorej tony już.
No, ale widzę, że ten jęczmień leży tak. Nie jest kurwa na wprost, leży kurwa. To musiał gdzieś jakiś wiatr być albo coś.
Czekajcie, zajeżdżałem, chcę w chwilę widzę do tego kurwa, do tego roadu nie wjechał.
A bo to się sprzeda, też się zarobki będą, to, to się zboże sprzeda, będzie też kasa jakaś.
No będzie, będzie, nie? To ja nie mówię, że nie, to na pewno widzowie ktoś przyjdzie, wiecie. Z tutaj jest, widzowie teraz na Boćkowie, widzowie, wiecie, Boćkowo się teraz, widzowie, poszerzyło, powiększyło, wiecie, wioska powstała, co nie tak, że widzowie ludzie mieszkają.
No, zmieniło się.
Ja wam też muszę, widzowie, kiedyś tam na kolejnym odcinku gdzieś tam, widzowie, pojedziemy i pokażę wam, widzowie, bardziej właśnie jak ta wioska wygląda, nie? Eee, przedstawię wam, widzowie, tych nowych sąsiad sąsiadów, ty, tego tatka, widzowie, wam przedstawię tego wierzch, a tatka wam przedstawię, bo Wieszek nie wiem, widzowie, czy jeszcze jest, bo Wieszek, widzowie, to było właśnie ze starego sezonu jeszcze tego pierwszego, ale Tadek też był oczywiście.
Właśnie.
Ale wiecie, Tadek wtedy właśnie był, ale później się widzowie przeprowadził na inno, to wtedy na wolę, na nowo, nowo, nową bruzdę i później widzowie w nim w sobie nie było odcinków, nie?
No.
Także mówię. A teraz właśnie Tadek y, został widzowie na tym Boćkowie i teraz właśnie tutaj wam zaprezentujemy ogólnie jak się tam omieszka i jak on tam, wiecie, nie?
Ja jadę z tym zestawem, z tą klipką jadę.
Dobra. Zobaczcie widzowie, jak to ładnie ogólnie wygląda, no. Fajnie, powiem wam, fajnie, fajnie, nie? Yy, I teraz tak, to pole, widzowie, które to mamy, to jak mówię, ono będzie, widzowie, oczywiście do prasowania.
Jest grzyby? No.
Yy, to będzie, widzowie, robione wszystko na odcinkach, ale to będzie tak, widzowie, robione, że ja coś tam sobie będę robił, gdzieś sobie tam pojadę, wiecie, bo ja będę coś teraz innego robił, nie?
Co innego, no.
O może, widzowie, będę robił orkę, o właśnie, widzowie, jak widzicie, Pipciu właśnie tamten drugim zestawem. Ja będę robił jakąś orkę czy coś, a właśnie Pipciu wtedy będzie, widzowie, właśnie prasował to pole i wiecie, tak, że widzowie, żeby coś, ja będę robił coś innego i on będzie robił coś innego, wiecie o co chodzi, nie?
Ogarniał. A słuchaj, tę łąkę to kupiłeś też którą?
E, to tam właśnie gdzie jedziesz, po lewej stronie.
A tu o!
Tak.
A tu kurwa zarosło, no trochę jest tego pola, to chyba myślę, że z hektar będzie.
E, wiesz co wyszło?
No.
Wczoraj wyszedł ten mod.
Mm, ciekawe jaki mod, kurwa, nawet nie wiem.
E, błoto. Kurwa, mogliśmy dziś to w odcinku użyć.
Widzisz.
Kurwa, nie pomyślałem, no.
No chyba teraz, teraz dodam i chuj.
Dobra, to na jakąś orkę się użyje, coś, nie?
No to tak będzie tam ten tym, yy, potem tym trzeba jechać, rzutkę wielista. To na pewno będzie ciężko, bo to...
No, ten właśnie mod wyszedł, kurwa, nie pomyślałem, że, że dzisiaj możemy to w odcinku użyć i właśnie to gdzieś Wistola by się zakopała, czy coś, wiesz co, nie? Kurwa, właśnie nie zapomniałem do tego. E, dobra, może mi podjeżdżasz sześćdziesiąt dwa.
Ten zajechałem już.
Bo ja już mam dziewięćdziesiąt procent.
No to, to będzie fulla już. No full.
To elegancko mi zajeźdź prawie całe będzie chyba, nie? To akurat ja wtedy tak o, jak tamto będzie cała przyczepa, to ja pojadę na gospodarkę to tego, yy, to wysypać, a ty będziesz tutaj kosił to dalej.
Sa... No. No dobra.
To dawaj, zajeżdżaj.
To czekaj, kurwa.
Ja jadę jakby co sześć, a chuj, to tak i tak nie, nie zdąży dojechać do mnie.
Nie, nie zdążę, bo jest ciężko ruszyć się z tym.
Półtorej tony, tak wysypię, byśmy trzy tony, tam wchodzi pół... A, to czy nie, nie, czy to będzie całe.
Yy, będzie cała, chyba cztery tony wchodzi. Jakbyś na nakładki jeszcze miał, to wtedy by weszło. Kurwa, ten rzuca, ja pierdzielę.
Dawaj.
A kurwa. Nie dosięgło, ale dobrze, może być.
Yy, półtorej tony jak to wysypię, to będę miał trójkę, to wchodzi cztery i pół. No to to wszystko wejdzie, to na ten czas jak ja pojadę na gospodarkę, co nie? To ty będziesz kosił owiec już.
No. Gdzie ci, o kurwa, to wszystko prawie poogarniane będzie, ja pierdzielę.
No to trzeba wszystko po, po wiesz, bo to wszystko jest kupione, żniwa, żniwa i wiesz, na, za każdym razem na kolejnego odcinka nie będę tylko żniwa, nie? Wiesz, to trzeba po prostu skończyć już, nie?
Dobra. Trzy tony.
Czy tony? Ile masz procent? osiemdziesiąt.
A, e, siedemdziesiąt. Więcej wchodzi, myślałem, że to...
No to dobra, to ja to wykoszę do końca już.
No.
Yy, a ty weźmiesz tego, a ty weźmiesz owiec i będziesz kosił kombajny wtedy.
No to na razie nic nie mam robić, no.
No teraz sobie na razie nic nie musisz robić.
A prezentuje się kapitalnie ten sprzęt.
Yy, no w sumie nie musisz nic, bo i tak i tak nie mam napełnionego, bo jakbym miał napełnioną całą przyczepę, to bym teraz wsiadł i pojechał na gospodarkę, co nie?
No.
Teraz to właśnie opróżnić, ale także teraz koszę, no to nie mam jak.
Ja idę po ludzie, pa, patrz jakie pole są. Tam ja wiem, że z kukurydzę jeszcze mieliśmy chyba, mi się zdaje.
Ale powiem ci, że te ściernisko teraz jest ładniejsze, bo ja ogólnie widzowie mam inną teksturę, bo ja chyba widzowie niedawno właśnie zmieniałem tekstury w plikach, także mam widzowie inne tekstury niż widzowie te oryginalne z kiedyś, co nie?
Ale ja mam...
To sobie widzowie, jakby ktoś pytał, to są właśnie tekstury z L S Portal, te takie nowe, co no niedawno temu wyszły, co nie? Także jakby widzowie ktoś pytał, to są, nie są widzowie oryginalne tekstury widzowie ścierniska oraz yy, rośliny, zboża, zbóż z gry, co nie? Tylko owiec widzowie jest oryginalny, a tak to pszenica, jęczmień, kukurydza, e, kukurydza oryginalna, jęczmień, pszenica, e, rzepak jest nieoryginalny.
Ja mam. Tylko... No. Ja, ja mam takie pościnane fest, ściernisko. Do ziemi, przy samej ziemi.
No to mi to takie to inaczej wygląda.
Dobra, ja mam ten wygrane. I...
Ale ja i tak i tak widzowie nie mam tego ugniatego, ugniat, ugniatanego ścierniska.
Ale trochę tych pokosów nasrało trochę, ci powiem.
No jest, ale powiem ci tak, to nie wiem, albo, no to tak, w sumie dzisiaj tak jeszcze tego, w stanie czasu, było szesnaście minut.
No. Chuj.
Dobra, e, to w kolejnym odcinku, to ja widzowie nie wiem co ja będę robił. A! Dobra, to w kolejnym odcinku pojedziemy po kosiarkę. E, ja będę kosił, a Pipciu widzowie będzie prasował sobie to pole.
Tylko...
To myślę, że tak, albo będziesz kosił owiec.
Słuchaj. Tylko słuchaj, u sołtysa byłem, tam pozałatwiałem sprawy. Tam się trzeba przyjechać do niego. Czy umówić na coś.
No.
Może coś ci da. Miał coś ci dać.
Aha, właśnie z tym sołtysem, no.
Bo on mówił, byłem u niego i żeby właściciel tego przyjechał, gospodarki, bo ja nie jestem właścicielem, bo ty jesteś właścicielem.
No ale to przecież tak jesteśmy wspólni właścicielami tego gospodarstwa, to czemu tak? To co ci tam przeszkadzało?
No nie wiem, coś tam... Tam trzeba jakieś papiery, papiery jeszcze coś złożyć czy coś, że zamieszkaliśmy tutaj, wiesz? Chcę pogadać z nim właśnie, nie wiem. To chodziło mu.
Aha.
No. Tak mówił mi właśnie.
Ja tak tutaj widzę, teraz wjechałem, to ciężko będzie potem pracować, ale dobra, w sumie nic się nie dzieje. E, powiedz mi, czy ja to wezmę na raz, bo chyba mi się zdaje, że nie.
Bizonem był, to byś na raz wziął to. Koder mały.
Powiedz mi, czy to wejdzie na raz teraz?
Mi się zdaje, że chyba to nie pójdzie na raz.
A się kurzy, kurwa, dzisiaj. Dzisiaj trzydzieści stopni na pewno jest, kurwa.
Dobra, bo pójdzie na raz, zobacz tu. Tonę mam.
No.
To ja wiesz, jak jadę ja to wysypię, to nawet tam nie wejdzie, bo to jest teraz pełna przyczepa, bo ja mam tonę, a ty tam wysyp...
O.
No, nie wejdzie mi to. Możesz tego, rurę i możemy sypać.
No to teraz wys...
Jakby co, to sześć na godzinę jadę.
Ech. Ile? Sześć?
No, szóstkę. Dajcie widzowie łapkę w górę pod dzisiejszym materiałem, jeżeli ktoś jeszcze nie dał, to myślę widzowie, że to jest ostatnia już chwila prosto, żeby dać łapkę w górę, bo później, jak wiecie dobrze, możecie zapomnieć i w ogóle nie dacie łapki w górę i wtedy widzowie będzie bardzo, bardzo źle.
No.
Także dajcie widzowie łapkę w górę już teraz, żeby oczywiście później nie przegapić, nie?
Powiem ci, ciężko idzie, bo kurwa jakieś, nie wiem, jakieś ruskie paliwo wlali. Dym idzie kurwa jak szlak. Najtańszy chyba.
Tak, będzie całe.
Kurde mać, nie zdążyłem. To tu biegi kurwa czesz, czeszczak szlak. O, teraz już.
Wezmę to. Wezmę to na szerokość tego.
Mijaki co najmniej nie zostały. Jest dokładnie skoszone.
Dobra, wziąłem.
Sypiemy. Cztery tony.
Zostanie w kombajnie.
Dobra, full.
Dobra, mówiłem, że jest dwieście.
To co teraz?
Zostało dwieście litrów jeszcze. Dobra, daj, ja pojadę z tym zestawem na, na gospodarkę. Yy, ty na ten czas, no to mówię, możesz sobie ten owiec albo coś tam sko- A weź to wysyp do tego.
No. Na klipkę. Czy co?
Tak, to sobie na kolipkę wysypiesz. Dobra, to ja wsiadam i jadę. Ja sobie widzowie koguta uruchomię. Wiecie, bo widzowie będę jechał oczywiście drogą, także ja sobie widzowie koguta teraz włączę. Eee, jedziemy widzowie z tym na gospodarkę. Dzisiaj widzowie już tego nie będziemy kiprowali, wysypywali, wiecie, tam do garażu, bo... Bo zostaje właśnie widzowie temat tej workownicy. Ktoś tam widzowie napisał, że jest takie coś jak workownica, także trzeba będzie widzowie pomyśleć nad tą workownicą.
No, widziałem to.
Ja na razie widzowie tak, pojadę na gospodarkę, odczepię tą przyczepę i postawię. Postawię ją do stodoły, niech ona stoi, co nie? I nie będę widzowie na razie póki co tego ruszał. Bo jak mówię, ktoś pisał właśnie o tej workownicy, także widzowie sami też temat zainteresował. A jeśli chodzi widzowie o tą łąkę, co będziemy kosić w kolejnych materiałach, to jest właśnie o to. To właśnie widzowie łąkę kupiłem, także ona widzowie tak się prezentuje. Nie ma widzowie tutaj dosyć dużo, bo ona widzowie jest takich rozmiarów. No, taki widzowie na pięć, sześć, do dziesięciu, bo nie wiem w sumie widzowie będziemy mieć te krów. Z pięć dziesięć krów będziemy mieli, także myślę widzowie, że na póki co na pięć krów to myślę widzowie, że taka łąka będzie w sam raz, wystarczy, także nie ma widzowie co większe na razie kupować, bo jak dobrze wiecie, jeszcze tamta po lewej stronie oczywiście jest łąka, ale nie tylko, nie? Bo wiecie, bo tam jeszcze mapa się powiększyła w tamtą stronę, w tamtą stronę, także widzowie troszkę jest tego, tych więcej pól, także nie, nie tylko widzowie tutaj na tak naprawdę będziemy robili, co nie? Także e, mówię, to nie, nie tylko, że tak powiem, na starej części mapy będziemy robić, nie? I dalej widzowie ogrywać tą seryjkę, ten drugi sezon, nie? Także jakby co właśnie widzowie chciałem wam tak powiedzieć, nie? Eee, dobra, Pipciu widzowie co tam powoli robi, kombaj widzę widzowie stoi, on sobie widzowie za chwilę wysypie to jeszcze z rury, bo tam wiecie, dwieście litrów zostało, także w sumie niedużo. Eee, przy, przystanek sobie widzowie elegancko stoi.
Ja sobie, widzowie, elegancko jadę z tą przyczepą, oczywiście. Przyczepa, widzowie, zaczepiona, pełna oczywiście, widzowie, przyczepa, cztery dwieście tutaj, widzowie, za-, załadowane w ogóle jest tego, kurwa, nie wiem. Dużo załadowane, co nie? E, temat, widzowie, interesuje mnie tego chłopa. E, tego chłopa w tym kombinezonie, co był, widzowie, na poprzednim odcinku, który, widzowie, jeździł tym Ursusem czterdzieści jedenaście. Ty, y, słyszysz? Aha, bo ja go, widzowie, nie mam sobie rady, dobra. E, I temat, widzowie, jest taki, że ja nie przeczytałem w komentarzach, co się pisali na ten temat, y, o tym chłopie, widzowie, w tym kombinezonie. A na pewno żeście chyba coś pisali, na pewno, widzowie, coś się, coś się pisali. I podejrzewam, widzowie, że za niedługo, widzowie, może, mogą być jakieś kłopoty na odcinku, y, dotyczące właśnie, widzowie, z tym chłopem. Czekajcie, widzowie, ja sobie tylko otworzę z tyłu bramę. Znaczy się bramę, no stodołę sobie otworzę wiatę.
Raz, raz, raz. Działa?
No. Yy, oni coś pisali, widz-, ludzie coś pisali z tym, z tym facetem w tym kombinezonie?
No, ci bra. No.
Bo ja takiego faceta widziałem jeździe po wsi.
Eee, oni, oni mówili, że to jest y, albo morderca coś, albo Wiesiek, albo Tadek może być.
A, dobra.
Jeździ z... No, tak coś w komentarzu przeczytałem.
Bo ja sobie tutaj zajechałem na tego, na i z tyłu na, za, za winogronem tutaj, wiesz, yy, robię kółko i do, do stodoły postawiłem przyczepę.
Mm, ja właśnie koszę jeszcze, kurwa, ale idzie ciężko.
Że kurwa jakieś klinki muszę postawić.
A ty będziesz do, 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 do tego, tego, czy dziś już tak nie będziesz zwalał?
Yy, nie, ja tego nie będę, bo oni mówili, że to workownica, nie? I to mi interesuje, czy do worków nie będziemy pakować.
Zobaczymy w dzisiaj, dzisiejszy komentarze, może to się rozpisze bardziej, co, jak to działa ta workownica może.
Ty, słyszysz? Ja do ciebie pojadę motorem zaraz tam.
O. Dobra.
Dobra, dajcie tutaj łapkę w górę, teraz tak. Yy, prasa, widzowie, ładnie wygląda. Ona, widzowie, na razie stoi. Yy, ona, widzowie, na razie nie jest yy, tego... Mm, wiecie, ja ją pożyczyłem, także widzowie, ja na razie jej nie oddaję, bo, bo wiecie, bo, bo będziemy jeszcze robić w polu, także ja na razie póki co, widzowie, jej nie oddaję, także wiecie, nie? Czekajcie, widzowie, te motory nie mogę wyjechać. Przejedziemy się troszeczkę, widzowie, po wsi, ja wam, widzowie, troszeczkę coś... O kurwa, widzowie, powiem wam, że szybko ten motor jeździ. Yy, pokażę wam, widzowie, troszeczkę... Dobra, widzowie, ten facet jedzie w tym kombinezonie. Ty słyszysz, Pipciu?
No, co jest?
Tego faceta słyszę, gdzie ty jesteś?
Mm, ja koszę.
Kosisz? Ten facet znowu jedzie, wiesz, gdzie ta, ta ścieżka wtedy była, co tam się jedzie?
Co mam robić?
Taka koło nas.
Wiem. To, to, te grzyby były, to ja otrułem się.
Tak. I ten facet właśnie idzie w tym kombinezonie. Ty słyszysz? Ja właśnie jadę teraz za nim.
No.
Ja jadę za nim, ale on tak dosyć powoli jedzie, tak po prostu jakby nas znał albo coś takiego, naszą wioskę.
Aha. Nie wiem, może.
Nie wiem, tak dosyć powoli jedzie. Czekajcie, widzowie, napiszcie, widzowie, w komentarzu, co o tym sądzicie. On jedzie tak powoli, powolutku. Ty, zatrzymał się, cholera jasna. Widzowie, wysiadł, wysiadł. Ty słyszysz?
No.
On wyszedł i koło tego drzewa stoi. Znaczy się...
Weź się schowaj, schowaj się, by cię widział.
Ale on mnie widzi. Znaczy się motor tylko widzi, bo ja się schowałem w krzakach. Ty, ale gdzie on tam w ogóle, widzowie, poszedł w tamto miejsce? Tak jakby, widzowie, ten facet, widzowie, jeździ po wsi i zatrzymał się teraz, jakby, widzowie, ktoś coś chciał nam, widzowie, przez to powiedzieć. Nie wiem, że w tym miejscu coś tam się znajduje, czy coś takiego.
No na razie widzowie poszedł w te krzaki i widzowie stamtąd nie wychodzi, nie? I nie wiem widzowie o co tu chodzi, nie? Bo poszedł tam i widzowie nie wychodzi stamtąd. Dobra, idzie widzowie w tym kombinezonie pomarańczowym. Maskę ma obraną, ma gumaki ma i ma te. I ka kapelusz taki kom kom komboja. Dobra, wsiada. Dobra, nie wsiada. Wsiada. Dobra, wsiadł. Dobra, widzowie, odjechał. Teraz tak, ja wsiadam widzowie na motor. Wydajecie łapkę widzowie w górę oczywiście pod dzisiejszym filmem. E, także dajcie. Dobra, widzowie, wsiadam, zapalam. Ty, on mi zgasł, mi motor zgasł! Ja nie zdążę widzowie pojechać za nim. Ale czekajcie widzowie, ja, ja nie jadę za nim, cholera jasna. Ja widzowie tutaj jadę. Ty, widzowie, tu wydeptana ścieżka normalnie jest. A gdzie on pojechał tym Ursusem? On tam pojechał na wioskę? Czy gdzie on pojechał? Ty, ale jego nie ma. Ty, on widzowie jego na, on na, na wioskę też tam nie pojechał, widzicie, widzowie, bo tam po lewej stronie jest wioska. A tędy też nie pojechał. Ty, ja widzowie nie wiem, o co to teraz chodzi, czekajcie. Ja na razie widzowie idę tutaj. Yy, tutaj idę. I teraz tak. Gdzie ta widzowie ścieżka cholera jasna prowadzi? No, tutaj dalej idę, idę. Jakaś widzowie sosna. A co to cholera jasna? Grób? Ty, Pipciu, słyszysz? Ja grób znalazłem.
No co teraz? Co z tego znalazłeś? Kogo to grób?
No znalazłem normalnie grób, ale nie jest napisane, czy to jest grób. Czyżby widzowie to jest grób pana Darka?
Może świeży?
A może tatka lub Wieśka? Kto to widzowie za podejrzany jakiś facet? On widzowie specjalnie tak jeździł i cholera jasna widzowie pokazał mi to miejsce i widzowie, że tutaj ktoś po prostu był zabity i pochowany. Bo jest widzowie postawiony grób. Ty słyszysz? Weź tu przyjedź.
Czym ci przyjadę? O, zostawię wszystko.
Yy, no to weź dwudziestkę ósemkę i przyjedź.
Z samym ciągnikiem czy i bez klipki? Czy z klipki?
No to w sumie nie wiem, chyba że ja ci pokażę to w kolejnym odcinku, bo normalnie znalazłem grób.
No to następny, bo jak przyjadę z tego pola, to trochę mi zajdzie, bo to...
Dobra, bo widzowie, ja znalazłem widzowie coś nowego. Grób widzowie znalazłem w ogóle w lesie, tutaj o. Napiszcie widzowie w komentarzu, co, co sądzicie widzowie w ogóle o tym grobie. Co widzowie dalej może, coś widzowie w, w dalszych kolejnych odcinkach widzowie, nie wiem, coś będzie z tym związanego, nie mam pojęcia, nie? Także jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę pod dzisiejszym odcinkiem, oczywiście nie zapomnijcie, zostawcie subskrypcję na kanale, bo lecimy po czterdzieści jeden tysięcy subskrypcji. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie dzwoneczek, napiszcie komentarz oczywiście, hashtag e, olej, ja przypnę serduszko, trzymajcie się, miłego dnia wam życzę, do zobaczenia w kolejnym odcinku, w kolejnych odcinkach. Dzisiaj z nami oczywiście był także Pipciu.
No co powiem, nie wiem, czy Sibirado działa, ale do zobaczenia, heja!
Działa. E, także trzymajcie się do kolejnego odcinka już niebawem, także nara!